Bestsellerowa książka Zagrajmy jeszcze raz i magazyn arhn kropka e u już w sprzedaży. Każdy zakup wspiera działanie naszej redakcji.
dziesiątego lipca pojawiłem się w Krakowie na zaproszenie studia Bloober Team, by przedpremierowo zapoznać się z ich tegoroczną produkcją Cronos: The New Dawn. Na miejscu czekał na mnie oraz na innych dziennikarzy antyczny autosan, który zabrał nas do huty imienia Tadeusza Sendzimira, dawniej Lenina. Trzeba przyznać, że to dość specyficzne miejsce na pokaz nowej gry, jednak nie bez powodu to właśnie tam trafiliśmy. Akcja Cronosa osadzona jest bowiem w Nowym Świcie, fikcyjnej dzielnicy Krakowa wzorowanej na Nowej Hucie. Małopolscy mistrzowie horroru postawili na klimat imprezy przez duże K. Klasyczne samochody zaparkowane na placu przed wejściem, zwiedzanie huty oraz schronu, a nawet dekoracje i potrawy krzyczące P R L. Jednak najważniejsze dopiero na mnie czekało. Na zapoznanie się z nowym tytułem miałem dwie godziny. Wcielamy się w nietypowego nurka, który zanurza się nie w wodzie, a w czasie. Cofamy się w chronologii świata w celu wykonania różnych misji. W trakcie pokazu moim zadaniem było uratowanie ważnej osoby, podążając śladami poprzedniego, zaginionego agenta. Oboje nie posiadaliśmy imienia, tylko numery. Nasze życie skóry spisane jest na straty. Jeśli mi również się nie powiedzie, to próbować będą kolejni. Co jednak sprawiło, że poruszamy się na linii czasu tej mrocznej rzeczywistości? Dobre pytanie. Jak dowiedziałem się z jednej z wielu kartek rozwijających fabułę, coś złego pojawiło się w naszym kraju w okolicach stanu wojennego, który tutaj generał Jaruzelski ogłosił z powodu tajemniczego wirusa, o który oskarża imperialistyczny Zachód. Alternatywne wydarzenia tak nam bliskie, enigmatyczna protagonistka, praca dla bliżej nieokreślonego kolektywu. To wszystko zaostrzyło tylko mój apetyt na dalsze poznanie historii. Kto właściwie wysyła nas na te misje i czemu mają one służyć? Czy próbujemy naprawić przeszłość? Czy może jest już spisana na straty i wyciągamy z niej wszystko, co się da dla dobra przyszłości? Czy ten wspomniany kolektyw to dalej komunistyczna Polska, czy coś zupełnie innego? A to tylko pierwsze z brzegu pytania, jakie przyszły mi do głowy. Niesamowitą przyjemność sprawiło mi bieganie wśród zrujnowanych blokowisk, mijanie znanych mi atrakcji na placach zabaw, koszy na śmieci, trzepaków, tablic z ogłoszeniami, kiosków, a w pomieszczeniach obserwowanie meblościanek, telewizora Rubina i radia Unitra. A wszystko to w półmroku, z bladym światłem sączącym się przez szczeliny i wybite okna. Nie tylko wirus jest problemem, cała okolica jest mocno niestabilna. Ogromne urwiska i latające budynki lub wręcz góry to tutaj norma.
Mi się wydaje, że jeśli zainwestujemy w tą autentyczność, to zwłaszcza dla horroru jest to duży benefit, bo ludzie czują, że to jest bardziej gdzieś osadzone w rzeczywistości i można wtedy tą rzeczywistość wykrzywić, prawda? Jest wtedy też ciekawy z tego punktu widzenia. I jest, i możemy zawsze przemycić też e, troszeczkę siebie i troszeczkę o Polsce opowiedzieć, co jest e, bardzo też miłe.
Wydaje mi się, że dla nas to jest bardziej ciekawsze zrobić grę w Polsce, no bo robimy cały czas w okolicach Krakowa, niż w Nowym Jorku.
Mhm.
Po prostu coś ciekawszego opowiedzieć, coś ciekawszego wyciągnąć, pokazać.
Tak.
Jest to bardziej inspirujące na dzień dzisiejszy, dla nas przynajmniej.
Po trailerach oraz opisie łatwo poznać klimat produkcji, trochę ciężej z gatunkiem. Sam myślałem, że rozgryzłem ten tytuł, jednak bardzo szybko odkryłem, że się myliłem. Ten numer zamiast imienia, bycie jednym z wielu takich samych podróżników, spotykanie swoich poprzedników i kontynuowanie ich misji, to wszystko mocno zasugerowało mi, że będzie to taki komunistyczny Returnal. Gra nie jest jednak rogalikiem, a wszystkie kontakty z innymi agentami są oskryptowane i osadzone w fabule. Zdecydowanie bliższym prawdy określeniem będzie P R L-owski Dead Space. Kampania na kilkanaście godzin i konkretna zamknięta historia, polegająca na regularnej palpitacji serca z powodu wyskakujących potworów i ciągle brakujących zasobów. Napotykane monstra trochę przypominają nekromorfy, ale bliżej im to mutantów niż kosmitów. W trakcie mojej rozgrywki naliczyłem ich kilka rodzajów, od szybkich i małych po potężne olbrzymy. Tutaj też pojawia się najciekawsza mechanika Kronosa. Pokonani przeciwnicy padają martwi na ziemię, a jeśli posiadamy zbiornik z paliwem, to możemy ich spalić. Po co jednak marnować go na sprzątanie, gdy może przydać się on nam w walce? Otóż część potworów, widząc swojego pokonanego towarzysza, podejdzie i zacznie go wchłaniać. Jeśli nie przerwiemy tego procesu, to przeciwnik wzmocni się, urośnie i zaatakuje nas ponownie, stając się o wiele większym problemem niż wcześniej. Dodaje to sporo głębi i taktyki do potyczek.
Na pewno też trafiliśmy w końcu w moment, w którym i jakby technologicznie, i teamowo byliśmy w końcu gotowi to zrobić. Więc dla nas to jest takie spełnienie marzenia, w sensie wszyscy, ja przynajmniej kocham survival horrory od zawsze, no to jest taki naprawdę dream come true. Możesz zrobić grę, którą chciał, samemu chciałbyś zagrać. To się często mamy, oglądając Kronosa, ten taki, nie wiem, takie to dobre uczucie, że widzę to i mówię, kurde, ale ja bym chciał, żeby ktoś ją dla mnie zrobił, żebym ją zagrał.
<laughs> No, fajna gra.
<laughs> I to, to jest mega. Więc oczywiście było to wyzwanie, no ale cały czas firma się rozwijała właśnie, tak jak wspomniałeś, od przygodówek, od bardziej walking simów, potem medium już było w trzeciej osobie, co prawda z fixed kamerami, ale to cały czas ta droga nas doprowadziła do coraz bardziej zaawansowanych gier, no i super się cieszymy, że jesteśmy w tym momencie, kiedy możemy w końcu zrobić swój własny survival horror.
Tak.
Tak jak prezentacja świata, fabuła i cały ten klimat niesamowicie pozytywnie nastrajają mnie do pełnej wersji, tak im dłużej myślałem o rozgrywce, tym więcej wątpliwości pojawiało się w mojej głowie. Sporo z wymienionych obiekcji może się jeszcze zmienić do premiery pełnej wersji, a może już nawet teraz wyglądają one zupełnie inaczej w dalszej części gry. Część tych rzeczy to konkretny wybór, który nie trafiał do mnie, chociaż oczywiście wielu innym może podejść. Mając to zastrzeżenie na uwadze, oto moja łyżka dziegciu. Cała walka opiera się na żonglowaniu mocno ograniczonymi zasobami, przesuwając nacisk na survival w tym survival horrorze. Z czasem zacząłem łapać konkretne taktyki przeciwko różnym typom wrogów, żeby zaoszczędzić jak najwięcej amunicji. Strzelam dwa razy w głowę, żeby ogłuszyć, dwa razy uderzę z pięści, wtedy szybki unik i znowu strzelę. Ale tu pojawia się problem. Nie ma uniku, nie ma rolki. Kontry, parowania, dasha, nic takiego nie uświadczycie. Jeśli udało mi się w odpowiednim momencie odbiec, to się udało, ale najczęściej nie. Ataki oraz poruszanie się są bardzo ociężałe. Trzeba się do tego przyzwyczaić i dodatkowo nauczyć konkretnych przeciwników, co to klatki animacji. Kilka razy gra sugerowała ominięcie walki, jednak w praktyce nie było takiej możliwości. Potwór jest w jakiejś bocznej salce, świetnie. Został mi zaledwie jeden nabój, zostanie więc on dla mnie, niczym w The Walking Dead. Ale okazuje się, że akurat tam ukryty jest klucz, więc trzeba się wrócić. Innym razem największy typ potwora przechadza się tyłem do mnie. Idealna okazja, żeby się za nim zakraść i go wyminąć, pozostając niezauważonym. Wtedy przeciwnik staje między dwoma samochodami, blokując przejście i nie ruszy się nawet na krok, komicznie przeciągając się, jakby się nudził i czeka, aż go zaatakuje. To z kolei zasugerowało mi ewentualną możliwość wykończenia go jednym atakiem od tyłu, jak to często w grach bywa. Ale tej opcji też nie ma. Frustrujące też było wybieranie przedmiotów z ekwipunku przy otwarciu każdej zamkniętej pary drzwi, niczym w retro przygodówkach z podręcznym menu. W czasach, gdy klucze automatycznie otwierają zamknięte przejścia w różnych tytułach od lat, jest to na tyle zaskakujący pomysł, że miałem nadzieję na jakiś większy cel tego rozwiązania. Może otworzę te drewniane drzwiczki pistoletem, strzelbą albo bombą? Nic z tego. Komunikat: wybrano zły przedmiot. Za każdym razem trzeba otwierać menu i wybierać jedyną rzecz otwierającą wrota, marnując czas. Oczywiście niedużo, ale po co? W grze oprócz walki i eksploracji miałem do czynienia jeszcze z prostymi zagadkami środowiskowymi. Po zdobyciu odpowiedniego narzędzia da się pokonywać kaniony i ślepe zaułki, używając go na konkretnych punktach wyglądających jak małe czarne dziury, żeby przesuwać duże kamienie, ściany, a nawet całe budynki. Bardzo widowiskowe, zwłaszcza gdy działa to jak winda i trzeba przenieść siebie. Brakowało mi jednak jakiegoś sterowania tymi elementami, wymagania ode mnie jakiejś zręczności. To, co widziałem, przypominało żmudne szukanie celu ukrytego zwykle za jakąś ścianą. Klikanie i czekanie, aż ściana się przesunie, żeby przejść dalej.
Trochę się boję, że nowy tytuł od Bloober Team to będzie taki Callisto Protocol albo Lords of the Fallen. Spore oczekiwania, szansa na pozamiatanie konkurencją, niby jest wszystko, co potrzeba i co sprawiło, że pierwowzór okazał się hitem, a finalnie wychodzi taki trochę gorszy polski Dead Space. Pamiętajcie jednak, że wszystko to wyniosłem z małego wycinka gry, a dużo narzekania to moje domysły i osobiste preferencje. Pomimo tego wszystkiego nie mogę sobie odmówić szczerego jarania się klimatem świata i tajemniczą historią. Chcąc zachęcić widzów do zainteresowania się tym tytułem, w przeciwieństwie do dziennikarzy z zagranicy mam ułatwione zadanie, ponieważ rozmawiam z Polkami i Polakami najprawdopodobniej zainteresowanymi wszystkim co retro, więc klimat tej gry powinien wam podejść. A ja mam nadzieję, że do jesiennej premiery rozgrywka zostanie poprawiona albo miło zaskoczę się dalszą częścią tej mrocznej przygody, bo narobiłem sobie na nią niezły apetyt. Powodzenia, towarzysze!